Jak T-90 przegrał z polskim PT-91 w Malezji. Wiele osobom umyka, że te kilkanaście, 20 lat temu nasz PT-91, oczywiście w wersji M, Malaj, troszkę różniącej się, delikatnie mówiąc, od tych PT-91, które my posiadamy, które pozyskiwaliśmy, wygrał konfrontację z kilkoma innymi maszynami, w tym z inną głęboką modyfikacją czołgów T-72. No, wiemy, że PT-91 to głęboka polska modyfikacja, modernizacja czołgów T-72. No i wiemy, że T-90 to w rzeczywistości czołg, który no, jest T-72, dalszą linią rozwojową, tylko że no, kto by kupował kolejne T-72, zwłaszcza że one no, nie pokazały się w kilku miejscach od tej najlepszej strony, no i nazwano ją T-90. I właśnie te około 20 lat temu doszło do bardzo ciekawej konfrontacji, gdzie nasza PT-91 skonfrontowała się z T-90, która powinna wygrać, ponieważ po pierwsze była to bardzo dobra modernizacja czołgów T-72 i to do tego modernizacja czołgu T-72 w lepszym wariancie niż to, co my modernizowaliśmy. Pamiętajmy, że PT-91 jest oparty na T-72 dla sojuszników, a nie na ten rynek wewnętrzny, ponieważ te T-72 na rynek wewnętrzny u jej producenta były troszkę lepiej. Lepsze systemy, lepsze opancerzenie. I tu wytłumaczeń jest kilka. I po pierwsze oczywiście nasze PT-91 lepiej sprawdzały się w tych trudnych warunkach. Gorąco, błoto, wilgotno. Ta jednostka napędowa nasza plus rozwiązania zewnętrzne i szereg na przykład systemów chłodzących i innych tego typu po prostu się tam sprawdził. W końcu stworzono T-72 albo też czołg pochodny, który sprawdza się w warunkach tropikalnych, o może tak to nazwijmy, nie przegrzewa się, nie ma z tym problemów. Co trapi no, większość tych właśnie czołgów rodziny T-72. Tutaj udało się to zrobić. I ten PT-91 tam się po prostu sprawdzał, nie grzejąc się, nie zapalając się, nie ograniczając swojej mocy, po prostu działał. To też jest niesamowicie ważna rzecz, jeśli czołg po prostu działa i jedzie. Drugą kwestią było to, że zastosowano w tym czołgu szereg rozwiązań zachodnich, które były postrzegane w troszkę lepszy sposób niż nasze rozwiązania, czy rozwiązania kraju, który produkuje T-90. No, było nie było, jak się okazało, w końcu te niektóre rozwiązania z zewnątrz, z zachodu <laughs> zaczęły stwarzać Największe problemy, tu chodzi oczywiście nie o to problemy, że nie działa, tylko że serwis był utrudniony, no ale to już nie nasza wina, ale po prostu to postrzeganie niektórych systemów, że są właśnie takie zachodnie, czyli w mniemaniu niektórych lepsze, na przykład od naszych rozwiązań, to jednak było coś, co też zaważyło. Kolejną kwestią, oczywiście można by mówić tu o technikaliach, że tutaj lepszy pancerz, tu lepsza armata, ale to nie było aż tak ważne. Kolejną rzeczą oczywiście była cena, możliwości dostarczenia i możliwość dalszej współpracy. My tutaj poszliśmy, można powiedzieć, po całości, myśląc, że sprzedaż, skuteczna sprzedaż PT-91 na ten rynek da nam taki boost, takiego kopa i pozwoli nam zdobywać również inne rynki. Nie udało się, ale tutaj poszliśmy z ceną, z obietnicami, może nie z obietnicami, tylko z tym, co zaproponowaliśmy i wykonaliśmy, no, bardzo, bardzo konkurencyjnie. To też jest bardzo ważne. Niestety na tym się, można powiedzieć, skończyło. Jednak ten rynek tego typu czołgów został mocno zawalony używańcami, jeśli chodzi o te 72. Państwa, które liczą każdego dolara, złotówkę, czy tam co tam posiadają, wolały kupić używane, gorsze T-72 niż nie kupić niczego. Albo kupić na przykład 3 T-72 używane, na przykład z Rosji, niż kupić jedną PT-91 z Polski. Niestety. Ale cena, jeśli chodzi o to, co zaoferowaliśmy, też była bardzo dobra. Te parametry techniczne też były dobre. To nie był gorszy czołg. Pamiętajcie, że ten T-90 tam proponowany to nie był ten najlepszy z najlepszych. To jeszcze nie te T-90 w wersjach takich jak M-Proryw, no jeszcze to nie to. Wtedy raczej byśmy przegrali. No i ostatnia kwestia jest kwestią najdelikatniejszą, kwestią pomijalną, czyli kwestią, że byliśmy bardzo przekonywujący, że potrafiliśmy, co u nas nie jest często spotykane, potrafiliśmy przekonać drugą stronę w różny sposób, że ten PT-91 będzie akurat dobrym wyborem. I że poza tym, że jest najlepszy i działa, no to taka kwestia przekonania też, wiecie, o co mi chodzi, też jest bardzo ważna.
No, żeby potrafić ten produkt sprzedać, przekonać drugą stronę. Oczywiście nie myślcie o jakichś tam rzeczach, które są niedozwolone. Co to nie, no tak, przecież tam nie zrobiliśmy. No nikt tak nie robi przecież, prawda? No, ale potrafiliśmy sprzedać. Pamiętajcie, że to jednak był sukces. Wiele osób stwierdziło, że no nie, to było źle, ale jednak byliśmy w stanie sprzedać te czołgi dalej. A to, że stwierdziliśmy, że wolimy coś z zewnątrz, nie chcemy na przykład opracować coś własnego i zbyt mocno trzymaliśmy się tego, że jeśli będzie własne, to na pewno będzie właśnie takim dalszym rozwinięciem PT-91, no, doprowadziło do tego, że te czołgi u nas są nieprodukowane. A po prostu może gdyby ktoś stwierdził, no spoko, sprzedaliśmy im ten czołg, ale teraz czas na to, żebyście opracowali nam, dla nas czołg nowy. Okej, może być ten silnik, mogą być pewne rozwiązania, ale ma być to 120, ma być to inna konstrukcja, no to może byśmy dalej produkowali te czołgi. Zabrakło też wsparcia. Pamiętajcie, że państwo, które nie inwestuje we własny przemysł, nie kupuje własnych rozwiązań, ma bardzo trudno sprzedawać coś na zewnątrz. Ponieważ kto kupi coś od państwa, które nie kupuje swoich wyrobów? A my tego nie robiliśmy wówczas. Kto kupi sprzęt, czy to będzie czołg, czy cokolwiek innego, od państwa, które dla siebie tego nie kupuje? To też jest coś, nawet nie chodzi o to, że może to państwo nie myśli, że to nie jest dobre. To chodzi też o to, że no jeśli kupuje, to to też będzie wspierane, będą części, będzie rozwój. No a tu niestety to wsparcie dla naszego przemysłu, dla rozwoju naszego przemysłu jest od lat po prostu żadne. A pamiętajcie, że gdy spojrzymy na to, co nam się proponuje, gdy spojrzymy na to, jak inni to robią, to najczęściej wygląda to w ten sposób, że jest gigantyczne wsparcie polityczne, dyplomatyczne, gospodarcze. Ponieważ jednak większość tych firm płaci podatki u siebie. No wszystkie. Duża część tych firm jest albo należy do państwa, albo jest od tego państwa uzależniona, jakoś przywiązana do tego państwa. To tak nie wygląda w innych państwach, że te firmy mogą robić, co tylko sobie chcą. Tutaj ta kontrola jest. I one możemy je nazwać prywatnymi, ale one są w pełni kontrolowane przez państwo w różny sposób. A my tu mówimy w przypadku naszego państwa, że jednak większość tych firm należy po prostu do państwa. I to państwo decyduje, ile ma być wyprodukowane, czy ma być produkowane, czy nie. A później niektórzy się obrażają, o, bo tutaj tego nie jesteśmy w stanie wyprodukować. Ale to nie wina Samej tej firmy, tylko tego, kto nią rządzi, a rządzi nią państwo. No i tutaj może na koniec właśnie powiem, że no było 4 minuty na temat, a później się rozgadałem jak zawsze, że tu jednak to wsparcie było, a później jakoś się skończyło. Trzeba pamiętać, że to jest ważna sprawa, jeśli chodzi o kasiorkę. Te firmy, które na przykład są w Polsce i które produkują na zewnątrz, zatrudniają ludzi, płacą podatki i to dosyć wysokie. Później przez 30 lat utrzymując ten sprzęt za granicą też płacą podatki. No, a przecież chyba o to chodzi. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Może już nie przedłużajmy, więc po prostu PT-91 sprawdzał się w ich warunkach, był czołgiem wystarczająco dobrym, który zyskał odpowiednie wsparcie na różnych poziomach, tak to może określmy. Nie czarujmy się, to też musi tak wyglądać. Musi być odpowiedni budżet, odpowiednia zakładka na właśnie tego typu rzeczy. No i niektóre rozwiązania po prostu wyglądały lepiej niż te wschodnie. To też ma znaczenie. My też lubimy kupować coś z zewnątrz. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.